English or Spanish? English. Kto pierwszy się ruszy? English mi jaja! A, niech to dunder świśnie. Nie ty, doktorze Dundersztyc. O, jak ja nienawidzę pedałów! Naprawdę nie ma innego sposobu na napędzanie rowera. Ten oryginalny robi się trochę nudny. Rap Battle of Politics! Trump versus Biden. Begin! Tato? Ta? Jestem gejem. Cześć, gejem! Jestem tata! Tato, bądź poważny. Dobra, wypierdalaj z mojego domu. Cześć. Cześć. Widzicie, nie każdy żart musi się kończyć agresją. Musi. O, czy to nóż? Nie.